No zostałem chłopaków,
Do, do Kraśnikowa.
Tydzień temu słuchacz. Dwie strony konfliktu, co widać na załóżnym obrazku. Wiem, że przywykliście do czterech, czterech obecnych jeńców, ale chciałem, żebyście sobie dzisiaj postrzelali w taki troszeczkę relaksacji, który, który znamy z kilku poprzednich scenariuszy. Tylko że tym razem panujący w tym kraju warzywa, czyli zwolennicy, miłośnicy warzyw, po prostu
Słuchaj, co mówi. Co
Nagrywam.
ćwiczą swoich żołnierzy, dają ćwiczyć sobie po prostu walkę w związku z tym, że no niestety niebezpiecznie jest na granicy, sąsiedni czuli tam, tak zrobił to cztery. W skrócie. Akcja składa się z ośmiu faz yy, i dwóch etapów. Najpierw atakują marchewki na seler, czterech yy, kolejnych... Omijaj to!
Wolałbym się tym dźgnąć osobiście.
Hej, panowie!
Dźgnij go. Sami musicie się ustawili, żeby można było obronę rozstawić.
Ale kurwa, to jest granica, to jest granica jego zasięgu, to jest to.
Git.
Dobra, jedna flaga, tak? Jeszcze, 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 jeszcze jedną rozgrzewkę będzie na Dobra, ale niech każdy staje przy oknie! Kogo osłaniamy? Kogo osłaniamy? Michał! Kogo osłaniamy?
No, kurwa. Wszyscy. Ja pierdolę.
Dziękujemy serdecznie za przybycie, wytrwałość, wymianę ognia do tej późnej godziny. Zakończyliśmy wcześniej teoretycznie, bo jeszcze miały być dwie walki, ale niestety y, marchewki okazały się zdrowsze od selera i skuteczność bojowa, tak, bardzo, brawo, brawo, brawo. Skuteczność bojowa spowodowała, że po rozegraniu sześciu rozgrywek mieli przewagę punktową trzy do zera, czyli yy, w najlepszym razie, w najlepszym razie mogliśmy jeszcze zdobyć tylko dwa punkty.
Wybaczamy wam.
W związku z tym marchewki zwyciężyły.
Seler stracił potencjał.
Więc dzielnie walczyły, broniły się skuteczniej niż my, atakowali skuteczniej niż my. Co jest nauczką na przyszłość, trzeba lepiej atakować, bardziej zgranie.
No. O.
Czytać scenariusz także wartałowy. Wiecie, gdzie są flagi i tak dalej. No. Yy...
Otwieram.
No a to się zdarza czasami nawet najlepszym. Przepraszam.
Gdy przyjdzie jeszcze oręż niebo wznieść, gdy przyjdzie synom za kraj ojców walczyć, wspominajcie na tych, którym w oczy śmierć, a którym drogie były wieczne barwy.